Ty, wariat. Chodź tu. Kić, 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 kić. Kić, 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 kić. A ja, chodź tu. Głupek. Siema, mili państwo. Dziś wypoczywam sobie na zielonych terenach nazwanych działką. Kosiłem. W tej chwili sobie piję kawę. O, i obserwuję, jak moi rodzice pracują, a ja sobie siedzę. Więc y, tak jak zwykle, jak to u mnie jest, y, cieszę się swoim życiem. <laughs> Mam nadzieję, że niedługo będę w Gdańsku bawił się z grobem. Nie? Teraz jeszcze zrobię krajobrazik mojej działeczki, ładnej, ślicznej, na której sadzę przeważnie pomidory. A więc obserwacja, proszę bardzo. No, podoba wam się. Tam moi rodzice. Tutaj widać na pierwszym planie tuję, którą dałem mamie kilka lat temu na imieniny. Była w donicy malutka, teraz wyjebało ją w powietrze, także historia. Tutaj jest y, królestwo mojej mamy. Stolik. O, o i z piweczkiem moim. Jasne.